Dlaczego narody się buntują? Czemu ludy knują daremne zamysły? Królowie ziemi powstają i władcy spiskują wraz z nimi przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi.
Stargajmy ich więzy i odrzućmy od siebie ich pęta.
Śmieje się ten, który mieszka w niebie. Pan się z nich naigrawa. A wtedy mówi do nich w swoim gniewie i w swej zapalczywości ich trwoży. Przecież ja ustanowiłem sobie króla na Syjonie, świętej górze mojej. Ogłoszę postanowienie Pana. Powiedział do mnie: Tyś synem moim, ja ciebie dziś zrodziłem. Żądaj ode mnie, a dam ci narody w dziedzictwo i w posiadanie twoje krańce ziemi. Żelazną rózgą będziesz nimi rządzić i jak naczynie garncarza ich pokruszysz. A teraz, królowie, zrozumcie, nauczcie się, sędziowie ziemi. Służcie Panu z bojaźnią i Jego nogi ze drżeniem całujcie.
Bo zapłonie gniewem i poginiecie w drodze, gdyż gniew Jego prędko wybucha.
Szczęśliwi wszyscy, co w Nim szukają ucieczki. Szczęśliwi wszyscy, co w Nim szukają ucieczki. Szczęśliwi wszyscy, co w Nim szukają ucieczki.